Witam Was wszystkich. Zapraszam Was na spacer po ogrodzie. Będziemy szukać pierwszych oznak wiosny.
Tutaj mamy głóg jadalny, który będzie miał małe czerwone jadalne jabłuszka. Na razie mamy malutkie pączki. Tutaj mamy bez, zwany inaczej lilakiem. Ten będzie koloru białego.
A ten?
Tak prezentuje nam się czosnek niedźwiedzi. Doskonała przyprawa do twarożka. Można również dodać do ziemniaków. W tym miejscu zaczynają nam wyrastać tulipanki. Tulipanki mają takie charakterystyczne, grube liście. Tutaj pięknie prezentuje nam się mały modrzew. Jedno z niewielu drzew iglastych, które zrzuca igiełki na zimę. Tutaj mamy rabarbar. Młodziutki. Puścił pierwsze listki. Jak urośnie, będzie można z niego zrobić wyśmienity kompocik.
Tak prezentują nam się młode mieczyki. Jak wyrosną, będą w różnorodnych kolorach.
Tutaj mamy maleńkie pole truskawek. Na razie są z małymi listkami, a niedługo będą kwitły, a później będą owoce. Pnąca róża też daje nam znać o sobie.
Zobaczcie, tak prezentuje nam się młoda grusza. Na razie puściła malutkie listki.
Tutaj mamy malutkie peonie, które dopiero wypuściły pąki. Peonie zwane są również piwoniami. O, udało nam się jeszcze znaleźć ostatnie krokusy tej wiosny.
Tak prezentują nam się młode żonkile. Stały element wiosny.
A tak o tej porze roku, na początku kwietnia, prezentuje nam się czarna porzeczka. Tutaj krzewy malin puszczają swoje pierwsze listki.
Zachęcam Was do własnych obserwacji. Szukajcie wiosny w ogrodach, w parkach i na działkach. Do zobaczenia!